Jeżeli chodzi o czynności prowadzone, bo nadal to postępowanie jest prowadzone, są to przesłuchania świadków, zbieranie dokumentów, które mają na celu weryfikację, czy środki przekazywane przez osoby za pośrednictwem tegoż portalu rzeczywiście były przekazywane na cele, co do których te zbiórki były prowadzone. Aktualnie postępowanie toczy się w sprawie, to znaczy, że nikomu do chwili obecnej nie zostały przedstawione zarzuty.
Pod lupą śledczych znalazły się zbiórki prowadzone od dwa tysiące dwudziestego do dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Postępowanie zostało wszczęte w maju dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Poseł Łukasz Litewka prowadzi działalność charytatywną od dekady. Dużą popularność zyskał, organizując akcje pomocowe w mediach społecznościowych. Udało mu się zebrać ponad dwadzieścia milionów złotych na pomoc chorym dzieciom, osobom starszym i potrzebującym, a także zwierzętom. Poseł nie skomentował dziś prowadzonego postępowania.